A teraz zapraszamy na spacer ulicami Rzeszowa przygotowany przez Bena Jopa.
Nasz dzisiejszy spacer historyczny powiedzie śladem osobliwości sprzed lat. Jeśli myślicie, że już wszystko wiecie o Rzeszowie, to może Was czymś zaskoczymy. Historia przecież, co często podkreślamy, potrafi zaskakiwać. No bo jak potraktować informację, że w Rzeszowie przez cztery lata niepodległej Polski od tysiąc dziewięćset osiemnastego do tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku obowiązywał ruch lewostronny? Sprawiało to sporo kłopotów przybyszom z centralnej Polski i było powodem do kłótni i rzadkich, bo rzadkich, ale zawsze kolizji. Poruszanie się po drogach publicznych lewą stroną było spuścizną po Cesarstwie Austro-Węgierskim, które taką zasadę wprowadziło na wszystkich podległych mu ziemiach, a więc również w Galicji. Na prawą stronę wróciliśmy w Rzeszowie dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku i od tego czasu w całym kraju jeżdżono już zgodnie z jedną regułą. Co ciekawe, zasady ruchu lewostronnego obowiązywały na Węgrzech, w Austrii i Czechosłowacji aż do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy ujednoliciła je niemiecka Trzecia Rzesza. A właśnie, lata trzydzieste w Rzeszowie. Jak można łatwo sprawdzić w dokumentach, w całym mieście zarejestrowanych było zaledwie pięćdziesiąt samochodów i motocykli. Wydawać by się mogło, że to przecież idealne miejsce na zorganizowanie miejskiej komunikacji autobusowej. Tak pomyślała jedna z rzeszowskich spółek i w październiku tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku uruchomiła pierwszą w Rzeszowie linię autobusową. Pewnie Was interesuje jej trasa. Przystanek początkowy wyznaczono na ulicy Langiewicza, z której autobus przejeżdżał na dworzec kolejowy, następnie na Nowe Miasto, ale nie to nasze dzisiejsze, lecz na Placu Wolności. Autobus kończył swój kurs na przystanku Pobitno. Jednak to jeszcze nie był czas dla komunikacji miejskiej. Po dwóch tygodniach pustych przebiegów linię zawieszono i Rzeszów musiał czekać aż kolejne dwadzieścia lat, by cieszyć się autobusami jeżdżącymi na stałych trasach po ulicach miasta. Ciekawostki motoryzacyjne miały wpływ na życie mieszkańców naszego miasta, podobnie jak budownictwo mieszkaniowe. W powszechnej świadomości dominuje przekonanie, że spółdzielnie mieszkaniowe to wytwór czasów P R L u. Tymczasem właśnie tu, na ulicy Hetmańskiej, mamy dowód, że o takiej formie inwestowania w budownictwo myślano znacznie wcześniej. Pod adresem Hetmańska dziesięć wzniesiono w połowie lat dwudziestych ubiegłego wieku budynek wielorodzinny spółki mieszkaniowej. Obliczony był na osiemnaście mieszkań, a jego bardzo spokojna bryła ma nawiązania do form historycznych. Równie ciekawie budynek prezentuje się od zaplecza. Projektant wymyślił wysunięte klatki schodowe nakryte osobnymi daszkami, no i przy numerowaniu mieszkań też okazał się bardzo twórczy.
Przy drzwiach wejściowych do każdej z trzech klatek widnieją numery mieszkań ułożone w tajemniczym porządku i nie wiadomo, czy są to elementy ciągu Fibonacciego, czy też bardziej skomplikowana odmiana japońskiego sudoku. Niezbyt ten układ pasuje rzeszowskim taksówkarzom, ale w dobie komórek przestaje być problemem. Inne rzeszowskie osobliwości sprzed lat związane są z błędami lub nawet zaniechaniami lokalizacyjnymi. Również w latach dwudziestych ubiegłego wieku przepadła możliwość budowy wielkich zakładów przemysłowych, którą koniec końców przejął sąsiad Rzeszowa z zachodu. Jak to się stało i dlaczego również lokalizacja zakładów P Z L Rzeszów nie była specjalnie mocno przemyślana, o tym opowiemy w drugiej części spaceru szlakiem rzeszowskich osobliwości sprzed lat.